Ski World Eggental to są dwa tak naprawdę ośrodki. Jeden to jest Carezza, który mówi się, że jest bardziej pod rodziny z dziećmi, i drugi bardziej sportowy Latemar. Powiedz, czym one się różnią i dlaczego warto odwiedzić oba?
One się różnią bardzo rzeczywiście od siebie. Latemar przypomina to, co znamy z południowego Tyrolu w okolicach Sella Rondy, tych ośrodków, gdzie mamy rzeczywiście kombinację wyciągów, co zresztą jest fantastyczne też, bo możemy właściwie cały dzień spędzić podróżując taką huśtawką pomiędzy kolejnymi stacjami. To jest nieprawdopodobne. Ale rzeczywiście ta nieprawdopodobna rozpiętość i różnorodność przede wszystkim stoków pozwala na bardzo takie sportowe jeżdżenie, jeżeli tego chcemy, ale też znajdziemy w okolicach Obereggen, czy potem właśnie Pampeago, Predazzo, już po tej stronie bardziej wschodniej, mnóstwo stoków, które są również przeznaczone dla osób początkujących, czy powiedzmy średnio zaawansowanych. Natomiast rzeczywiście z Latemaru największą frajdę będą mieli ci, którzy dobrze jeżdżą na nartach, którzy wykorzystają po prostu w pełni możliwości tych naprawdę dziesiątków kilometrów, które tam są. Natomiast Carezza jest rzeczywiście, ja nie lubię takich etykiet, że ach, to jest dla rodzin z dziećmi tylko, ale to jest jeden z najbardziej kameralnych i mam wrażenie przez pewne oddalenie, on jest rzeczywiście właśnie pod samą ścianą Rosengarten, taki region, gdzie nie ma zbyt wielu ludzi, co jest bardzo korzystne, gdzie mamy fajne, długie trasy, gdzie można podszlifować na przykład carving, gdzie również ambitni narciarze nie będą się wcale nudzili. A przez to, że dosyć łatwo jest się poruszać między tymi ośrodkami, to na przykład w czasie tygodniowego pobytu, nawet jeżeli bardzo chcemy jeździć ambitnie, no to spędzenie jednego czy dwóch dni w Carezzy naprawdę nie przyniesie nam żadnej ujmy i szkody i będziemy mieli kupę fajnej zabawy. No a z kolei właśnie jeżeli uczymy się jeździć na nartach albo jedziemy z małymi dzieciakami po to, żeby nauczyć się jeździć, to Carezza wydaje się idealnym absolutnie miejscem, bo po prostu jest tam dokładnie ten region jest dostosowany dla takich adeptów świeżych narciarstwa, <laughs> nazwijmy to. Plus jest tam po prostu bardzo pięknie, bo jesteśmy znowu pod ścianą tego różanego, chociaż skalnego ogrodu.